Cześć! W dzisiejszym odcinku dowiecie się, dlaczego warto trenować na trap barze oraz jakie są główne różnice pomiędzy martwym ciągiem klasycznym a martwym ciągiem wykonywanym właśnie na trapie. Trap bar to specjalny rodzaj sztangi o kształcie trapezu lub sześciokąta. Najczęściej wykonuje się na nim właśnie martwe ciągi. Na początku tego filmu zajmiemy się omówieniem, czym różni się martwy ciąg na trap barze od klasycznego martwego ciągu na prostym gryfie. Martwy ciąg wykonywany na trap barze jest hybrydą przysiadu, czyli ćwiczenia, w którym wykonujemy ruch z dominacją w stawie kolanowym, oraz klasycznego martwego ciągu, gdzie dominacja ruchu występuje w stawie biodrowym. Jednak w przypadku martwego ciągu na trap barze większość ruchu dalej odbywa się jednak w stawie biodrowym. Z tego względu w martwym ciągu z trap barem nieco więcej zaangażujemy mięśnie czworogłowe łód, czyli prostowniki kolan, niż w przypadku klasycznego martwego ciągu z prostym gryfem. Jednak dalej główną grupą mięśniową zaangażowaną w to ćwiczenie będą prostowniki biodra, czyli mięśnie pośladkowe oraz grupa kulszowo-goleniowa. Kolejną różnicą pomiędzy martwym ciągiem z trap barem a martwym ciągiem klasycznym jest stopień nachylenia tułowia względem podłoża. W przypadku martwego wykonywanego na trapie w pozycji startowej nasz tułów jest nieco bardziej pionowo niż w przypadku martwego ze sztangą. Z tego względu nasz tułów w przypadku martwego na trapie ma nieco krótszą drogę do uzyskania pionowej pozycji niż w martwym ciągu klasycznym. Z tego względu łatwiej jest utrzymać prawidłowe ustawienie kręgosłupa bez kociego grzbietu przez cały tor ruchu w górę aż do samego lokautu. Można więc powiedzieć, że wykonywanie martwego ciągu na trap barze z tym samym ciężarem z martwego ciągu klasycznego jest łatwiejsze dla utrzymania prawidłowego ustawienia kręgosłupa przez cały lift. Kolejna różnica polega na tym, że ćwicząc na trap barze stoimy tak jakby w środku sztangi, a ciężar znajduje się po bokach naszego ciała, dlatego też zostaje tutaj wyeliminowana najtrudniejsza faza w martwym ciągu, którą jest minięcie kolan. Dlatego wykonywanie martwego ciągu na trap barze jest technicznie łatwiejszym ćwiczeniem niż wykorzystywanie zwykłej sztangi. Kolejna różnica polega na tym, że trap bar lepiej nadaje się do treningu dla osób z ograniczonym zgięciem w stawie biodrowym. I to nie tylko dlatego, że w przypadku martwego ciągu na trap barze większa ilość pracy jest przeniesiona na staw kolanowy, ale również dlatego, że uchwyty w trap barze znajdują się nieco powyżej samego gryfu, dzięki czemu nie jesteśmy zmuszeni schodzić aż tak nisko, aby być w stanie w ogóle za nie chwycić. I to właśnie dzięki temu u osób z ograniczonym zgięciem w stawie biodrowym występuje mniejsze ryzyko kompensacyjnego zgięcia w odcinku lędźwiowym w momencie, kiedy znajdują się w dolnym zakresie ruchu. Ogromną zaletą trap baru jest to, że pozwala on nam na dużo większą swobodę ustawienia naszego ciała względem ciężaru.
Jeśli więc chcielibyśmy wykonać ćwiczenie, które jest biomechanicznym odpowiednikiem klasycznego martwego ciągu ze sztangą, czyli mocniej zaangażować pośladek i tył uda i troszeczkę odciążyć mięśnie czworogłowe, wówczas nie ma z tym żadnego problemu i możemy przyjąć w martwym ciągu na trap barze dokładnie taką pozycję ciała, jaką przyjmujemy podczas wykonywania martwego ciągu na zwykłej sztandze. Co więcej, jeśli trenujecie jakiś inny sport, na przykład gry zespołowe, sporty walki, lekkoatletykę, możecie jeszcze bardziej dostosować swoje ustawienie stóp, tak aby odpowiadało one tej pozycji, którą najczęściej przyjmujecie podczas trenowania swojej dyscypliny. Dlatego możecie tutaj stanąć w tak zwanym na przykład split standzie, dzięki czemu będziecie uczyli się generować siłę konkretnie w tym ustawieniu, które później wykorzystujecie na przykład na boisku czy na korcie. Co więcej, martwy ciąg na trap barze swoją mechaniką ruchu bardzo mocno przypomina wyskok wertykalny obunóż, dlatego to ćwiczenie jest bardzo chętnie wykorzystywane w treningach motorycznych pod różne sporty zespołowe. Tak więc możemy wykorzystać to ćwiczenie do budowy bazy siłowej, którą później przekujemy w moc, gdzie moc jest to zdolność do generowania jak największej siły w jak najkrótszej jednostce czasu. Jak również możemy użyć trap baru w tak zwanej metodzie kontrastowej, w której łączymy ciężki lift siłowy, czyli właśnie martwy ciąg na trap barze, z ćwiczeniem, które jest jego biomechanicznym odpowiednikiem, jednak skupia się bardziej na aspekcie szybkościowym niż siłowym. Tutaj idealne będą na przykład wyskoki z własną masą ciała. Jakiś czas temu udało mi się również natknąć na ciekawe badanie, które wykazało, że prędkość ruchu sztangi w martwym ciągu na trap barze wykonywanym z pewnym procentem ciężaru maksymalnego jest większa niż wykonywanie martwego ciągu klasycznego z tym samym procentem ciężaru maksymalnego. Taka sama zależność została wykazana także wtedy, kiedy porównano martwy ciąg wykonywany na trap barze i na zwykłej sztandze z tym samym ciężarem. Oznacza to, że trenując na trap barze będziemy w stanie generować więcej mocy, czyli dźwigać ten sam ciężar w krótszej jednostce czasu. Z tego względu też trap bar jest tak często wykorzystywany w treningu motorycznym, ponieważ w sporcie chodzi głównie o to, żeby wygenerować jak najwięcej siły w jak najkrótszym czasie, czyli właśnie o moc. I ostatnim już, jaki podam w tym filmie zastosowaniem trap bara, będzie znany wszystkim spacer farmera, w którym będziecie mogli dzięki trap barowi założyć naprawdę bardzo duże obciążenie. To tyle w dzisiejszym nagraniu. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, komentarz, subskrypcję, odwiedzić również moją stronę na Facebooku, jak również zapoznać się z innymi filmami na tym kanale. I do zobaczenia w kolejnym nagraniu.